Cześć, witajcie w kolejnej odsłonie na temat quada Q J Motor S V A tysiąc. Quad już jest złożony, zarejestrowany i przeprowadziliśmy go w bardziej naturalne dla niego warunki. Jest z nami Jacek. Jacek, mister Quad. Witam Cię, Jacku. Jacka specjalnie nie trzeba przedstawiać.
Czołem, witam.
Jacek, znacie Jacka już z poprzednich odsłon programu. Na początek mam pytanie do Ciebie, Jacku. Powiedz mi, dla kogo Twoim zdaniem przeznaczony jest ten quad?
Quad może wykonywać pracę lub może być środkiem transportu do takiej nawet kwalifikowanej turystyki, ponieważ wjedzie w każdych warunkach, przejedzie się nim w każdych warunkach i pogodowych, i w każdych warunkach terenowych. Ale myślę, że te, w tej chwili, o, patrząc na takiego dużego quada o dużej masie, o dużym silniku, dużej mocy, to na pewno pierwsze, co mi się nasuwa, to jest wykorzystanie użytkowe. To pociągnąć przyczepę, która waży tonę, to żaden problem takim, takim pojazdem. E, w, z tą mocą około dziewięćdziesięciu koni, z reduktorem i jeszcze ważącym tych około, no pewnie ze, ze mną to pewnie waży pół, pół tony, <laughs> tak myślę.
Jasne.
E, poza tym można wozić drugą osobę, więc i, i dla takiej osoby, która ma na przykład duże gospodarstwo, zresztą nie wiem, czy wiesz, że w Stanach Zjednoczonych to skończyły się czasy kowboja, już kowboja na rancho nie ma, <laughs> takiego z lasem ganiającego, tylko tak, maszyna wykonuje i tą maszyną najbardziej uniwersalną jest quad, bo zastępuje, tak, i no tak, ale nie, ale nie jest tak wszędobylski.
Maszyny wykonują pracę. I pick-up.
Na przykład, na przykład quady w Anglii sprzedają się e, świetnie i osiemdziesiąt procent quadów w Anglii sprzedaje się do rolnictwa, ze względu na to, że tam rolnicy mają bardzo małe i rozczłonkowane te swoje ziemie.
No tak.
I teraz jak on, starszy człowiek, ma za każdym razem wsiadać do pick-upa, to wyobrażasz sobie, jak nogę na, zadziera i wsiada i jedzie na następne pole? No nie.
Jasne.
A tutaj robi to w ten sposób, że Usiądzie sobie półdupkiem, doda gazu i pojedzie. Zatrzyma się.
Dokładnie.
Nawet y, takich czynności jak na przykład monitorowania sadu nie musisz wykonywać poprzez schodzenie, tylko dojeżdżasz do drzewa. Drzewo ma zwykle koronę na wysokości metra. Oglądasz sobie liście, oglądasz y, to, co jest.
Czyli, czyli praktyczny wymiar, ale powiedz mi, bo w, w Polsce mam wrażenie, że jednak większość użytkowników to, to rekreacja. To ludzie kupują w dużej mierze do wycieczek, do jakichś takich miejsc, gdzie mogą zapuścić się oczywiście trochę dalej niż, niż samochodem, czy nawet crossem. Quad jest bardziej dzielny terenowo. Znaczy, to zmierzam do pytania, czy poleciłbyś na przykład ten quad początkującym użytkownikom, którzy zaczynają przygodę. Jakie, jakie są plusy, jakie minusy na przykład takiego rozwiązania dla osoby, która powiedzmy, nie wiem, może kiedyś, tak jak ja, jechała kiedyś w Grecji na kładzie, na wakacjach i na przykład chce coś większego, tutaj oparcie sugeruje, że można zabrać wygodnie drugą osobę i jechać sobie gdzieś dalej.
Znaczy, wiele osób zaraziło się w ten sposób, że albo oczekiwały od quada i zobaczyły quada w ekstremalnych warunkach, czyli tacy, którzy byli typowymi offroadowcami, ale ten rynek już jakby yy, przeszedł swoją świetność, to już w tej chwili najmniej się sprzedaje takich pojazdów, bo po prostu nieorganizowane są takie imprezy.
Tak. Jasne. Mówisz o pasji topienia jakby pieniędzy w błocie, taki, taki <laughs> cykliczna i, i <laughs> tak.
Taka pasja topienia, typowego topienia. Im, im, im głębiej, tak, im trudniej, wymyślone pionowe przeszkody, to to wszystko, tak.
Błoto po klamki i, i, i tak.
Ale to te czasy przede wszystkim to były czasy tych kładów, które nie ważyły tak dużo, czyli kłady japońskie, które ważą powiedzmy sobie do trzystu kilogramów.
I,
Tu jest już większa masa, co daje tą inercję, tą energię. Jeżeli się go rozpędzi, to się wyciągnie coś. Każda pomoc wykonywana taką, takim kładem, tak jak w zimę na przykład yy, na, yy, odśnieżanie, to, to jest sama radocha, bo to wsiadasz na kłada i zamiast siedzieć przed telewizorem w godzinach nocnych, to możesz pół wsi odśnieżyć i wszyscy rano wstają i mówią, kurczę, co tu się stało?
i są szczęśliwi.
Cud jakiś. Tak.
Jasne, że tak. Zmierzam do tego trochę bardziej, czy początkujący użytkownik poradzi sobie z takim quadem. Jak oceniasz na przykład stosunek, nie wiem, właśnie tej mocy, no bo silnik jest tu spory, to jest jeden z większych, chyba jedna z większych jednostek na rynku, jeśli chodzi o quada. Wiadomo, że to się wiąże z masą. Niemniej jednak ta, ta masa, gabaryt tego, tego quada, czy to jest tylko złudzenie, czy, bo myślę, że wiele osób początkujących może tak myśleć, czy tutaj mamy większą stabilność, nie wiem, większe bezpieczeństwo z pozycji, czy, czy, czy coś w tym jest?
Podstawowa sprawa, o której już rozmawialiśmy już wcześniej, kiedy kład był bez ubranka tego, w którym go teraz widzimy, to, to jest stabilność pojazdu poprzeczna. Kład tym, tym takim największym zagrożeniem jest to, że siedzimy na kanapie, która jest na wysokości około metra nawet w tej chwili, pasażer jeszcze wyżej.
Tak.
I teraz wejście, szybkie wejście w zakręt z prędkością kilkudziesięciu kilometrów na godzinę powoduje, że środek ciężkości będący na wysokości około pół metra, nie, pojazd jest niestabilny i wtedy trzeba wiedzieć, jak się zachować, żeby żeby przeciwdziałać tej sile odśrodkowej. Niestety przy tym, kiedy jedziemy z drugą osobą, do kwadratu wzrasta ryzyko. Czyli my musimy sobie zdać sprawę z tego, że jest takie ryzyko, nauczyć się panowania nad quadem poprzez prawidłowy balans, ale, ale przede wszystkim o ta, ta prędkość bezpieczna, określenie tej prędkości bezpiecznej.
Że masę mamy dużo, dużo wyżej.
Jeżeli ktoś dzisiaj wsiądzie na tego quada i tu mamy odcinek prosty, około kilometra, wsiądzie, to na końcu tej prostej będzie miał około stu kilometrów na godzinę. Jeżeli nie wie, jak wejść w zakręt, czyli nie odejmie gazu i nie doprowadzi do tego, że będzie z bezpieczną prędkością zbliżał się do łuku, to po prostu fiknie i quad go dogoni i jeszcze go przywali w niego. Więc czy to jest mały quad, czy to jest duży quad, to te, te same są zagrożenia, to samo ryzyko i ten sam problem, czyli problem świadomości tego, że jedziemy pojazdem, który jest po pierwsze, no przy tej mocy to jest agresywny, czyli nawet kiedy wjeżdżamy w jakiekolwiek miejsce, gdzie widać, że jest delikatne poszycie i nie należy tam robić e, takich sytuacji, żeby naruszać to, to podłoże, to mamy tutaj do dyspozycji te magiczne przyciski, które powodują, że rozpinamy napęd z tyłu zintegrowany, czyli mamy mechanizm uruchomiony, mechanizm różnicowy między tylnymi kołami i w tym momencie wjeżdżając i robiąc takie małe kółeczko, nie powodujemy naruszenia tej, tego podłoża. Jeżeli mamy spięty, to nie mamy takiej szansy. Dzisiaj dziewięćdziesiąt dziewięć i pewnie i, i jeszcze więcej procent tych quadów na świecie produkowanych nie ma mechanizmu różnicowego w tylnym napędzie.
Mhm.
Są to początki tak naprawdę.
Jasne. Powiedzmy o tym też dwa słowa, bo quad ma właściwie według moich informacji pełen napęd terenowy, taki offroadowy, tak? Czyli, czyli blokada obu mostów, możemy zablokować przód, możemy zablokować obu mosty, obu, obu mosty, plus y, oczywiście połączyć to z reduktorem również, tak?
Tak, tak, tak. Tak.
Więc w zasadzie ten napęd daje pełną możliwość konfiguracji.
Możemy jechać tak. W off, tak, pełne offroadowe ma tutaj oprzyrządowanie, czyli zapinamy tylną blokadę przy pomocy przycisku takiego, w którym naciskamy i w tym momencie jest załączony, zintegrowany ten całkowicie stały napęd na tylne koła.
Blokujemy tylnym, tak, most.
Przód może być odłączony, może mieć cztery W D, czyli może być napędzany, ale z mechanizmem różnicowym między przednimi kołami, ale może być również zblokowany.
Jasne. To można powiedzieć, że siedzi w rynku quadowym dosyć długo. Powiedz mi,
Akurat minęło trzydzieści lat miesiąc temu.
e, gratuluję, to okrągła rocznica.
Okrągła, okrągła rocznica.
Powiedz mi, e, po tych pierwszych oględzinach, jeździłeś dzisiaj chwilę też e, po, po drogach i, i, i po bezdrożach e, okolicznych. Co twoim zdaniem wyróżnia ten model? Czym, czym się różni od, od konkurencji?
Na pewno porusza się bardzo tak pewnie i stabilnie, jeżeli chodzi o takie zachowanie i o pracę wspomagania, bo wspomaganie tutaj nie jest takim wspomaganiem, który nagle zaczyna skręcać i łatwo, łatwo wprowadza w zakręt.
Stawia pewien opór. Jest wyczuwalne, jest, jest, jest pomocne przy tak, ale nie jest...
Stawia pewien opór, jest wyczuwalny ten opór. Tak, to, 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 to jest jakby pozytywne.
Mhm. Nie odłącza czucia, tak.
Tak, na pewno jest tutaj dużo e, e, tych takich ciepłych elementów przy kolanach, to tak troszeczkę grzeje, <laughs> więc na pewno jazda zimą byłaby super.
To prawda. Szczególnie dzisiaj, tak. <laughs> Tak.
Jazda, dzisiaj jesteśmy w upale, więc trochę...
I podgrzewana kanapa jakby nie, jest tak.
No tu nie potrzeba podgrzewać kanapy, bo nogi są ogrzewane bardzo skutecznie.
Dokładnie. Mhm.
Natomiast świetnie wyizolowany jest ten kanał wydechu, który w poprzednim odcinku widzieliśmy, taki, gdzie rura wydechowa jest schowana w takiej skrzyni jakby wyprowadzającej do tyłu ciepło i do tamtej, do tej skrzyni wchodzi ciepło z paska. Jeżdżąc tutaj w warunkach takich terenowych z niedużą prędkością i często odejmując, dodając gazu, to zauważyłem, że ten czujnik temperatury paska nie, tutaj nie przekracza tam sześćdziesięciu paru stopni, czyli to jest prawidłowa temperatura pracy paska.
Mhm. A taka maksymalna bezpieczna temperatura paska jak...
O, myślę, że to czerwona ta włączy się w granicach osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt stopni.
jak...
To się, to już jest, to już jest gorąco, które zagraża z tej spoistości paska, czyli pasek się robi tak jak taka miotła, zaczyna się tak ciągnąć i wtedy po pierwsze nie uzyskamy pełnej prędkości maksymalnej, no bo on po prostu nie jest w stanie rozchylić tych kół stożkowych na tyle skutecznie, żeby, żeby jechał z, i przeniósł pełny moment i moc na, na układ napędowy.
Okej, no to już jest, to już jest ciepło, tak. Mhm. Jasne. Mhm. Mhm. E, wracając do konkurencji, e, porównując go z rynkiem, z tym, co, e, z tym, co jest, czyli składami o pojemności blisko litra. Tu jest e, silnik V dwa litrowy. No ja miałem też okazję pierwszy raz dzisiaj się nim przejechać. To, co mi się podoba, nie każdy, nie każdy quad się tak zachowuje, ma bardzo ładny dół, w sensie z samego początku jest, jest bardzo, tak, on,
Elastycznie od zera tak naprawdę, jak potencjometrem, gazem operujesz tak jak potencjometrem, czyli że precyzyjnie dodajesz gazu, tak.
dokładnie, dokładnie, jest bardzo, tak, jest precyzyjny, ale też dużo, dużo, dużo tej mocy czuć tego momentu z samego dołu, tak, nie.
Tak. Tak.
Ale wracając do pytania, jak, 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 jak uważasz, wracając do pytania, jak uważasz, jak się plasuje ten model na, na tle konkurencji w tym segmencie?
No jak mówię, jak mówię, świetnie, świetnie jeżeli chodzi o zawieszenie, bo nie wszystkie kłady w tym segmencie mają wahacze wleczone, więc to nie są wahacze tak na boki pracujące, tylko do tyłu pracujące. Przez to już ten stopień swobody tego pojazdu poprzecznie jest troszeczkę zmniejszony.
Mhm.
Ten, ten, te koła, w które jest wyposażony, też takie, które sobie dadzą radę w każdym terenie. Więc generalnie nie będę wymieniał marek pojazdów po kolei całego rynku, natomiast patrząc, obserwując, jakie są tendencje, to ten pojazd jakby zachowuje te wszystkie dobre parametry i terenowe, i trakcyjne, i parametry takie, jeżeli chodzi o moc i, i moment, jak wszystkie pojazdy w tym segmencie około tysiąca centymetrów sześciennych. No to już jest klasa ogromnych pojazdów, to już tak naprawdę, jak ja <laughs> zaczynałem trzydzieści lat temu, to maksymalna pojemność to była tam rzędu dwieście pięćdziesiąt trzysta centymetrów. To była, to już był koń pociągowy i potwór dla mnie.
Tak, tak.
No dzisiaj taki pojazd o mocy stu koni, na pewno, na pewno te wszystkie e, mechanizmy, to wszystko, co tutaj jest, jest tak dobrze dopasowane, że jadąc, nie, on nie sprawia takiego, e, takiego sztywnego wrażenia, że, że oj, tutaj nie będę, tu będę odejmował gazu. Nie, przejeżdżam swobodnie ze względu na to, że bardzo dobre parametry ma zawieszenie tego pojazdu, więc on tak lekko przysiądzie, kiedy za szybko wjedziemy w dziury, ale nie wystrzeli nas, że było tak, o, już przesadziłem, o, muszę zwalniać.
To prawda.
Nie, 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 nie. Można go zmusić do większego wysiłku, więc myślę, że do każdego zastosowania i do zastosowania takiego, gdzie on ma pełnić jakąś służbę, bo wiadomo, że dzisiaj kłady również pracują w wielu służbach, Ratowni- w ratownictwie, w straży pożarnej, w GOPR-ze, w tych różnych służbach są już widoczne.
W leśnictwie, tak. Mhm.
Tam służą głównie do jazdy w trudnych warunkach terenowych. To myślę, że do, i do, do tego, żeby poruszać się w bardzo trudnych warunkach terenowych, i do tego, żeby coś ciągnąć i żeby pracować naprawdę taki koń, koń, wół roboczy to jest świetny.
Jasne. No to, co powiedziałeś, rzeczywiście, ja zaczynałem pierwsze kłady w dwa tysiące siódmym, szóstym roku, to były, to były trzysetki właśnie z napędem na tył, tylko dużo lżejsze kłady, dużo fajniej, dużo frajdy do zamiatania tyłem były idealne do takiej zabawy wakacyjnej, powiedzmy. Natomiast tutaj po tych pierwszych kilometrach też ku mojemu zdziwieniu jest dosyć przewidywalny, bardzo dobrze prowadzi się też w jakimś lekkim uślizgu i, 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 i mimo, że jest rzeczywiście kawał maszyny, dosyć ciężkiej, na papierze to wygląda bardzo ciężko, miałem wrażenie takiej lekkości, ale jednocześnie też stabilności przy takiej, jak jechaliśmy kawałek też asfaltem, żeby tu dojechać. Więc myślę, że to fajny jest patent jednak w turystyce dla osób, bo mamy sporo klientów, którzy przychodzą i, i jednak chcą zabrać, nie wiem, żonę czy, czy dziecko i gdzieś sobie jechać sto czy dwieście kilometrów.
No i bagażniki są, tak.
Jest dużo przestrzeni, ale też, też, też fajnie sprawuje się na, na asfalcie, tam gdzie trzeba dojechać. A powiedz mi jeszcze, jak oceniasz na taki pierwszy look oczywiście jakość podzespołów i tego wszystkiego, co tu jest zamontowane, tego, co można dotknąć i...
No to, to wszystko widziałem na jakby po, po rozebraniu od spodu, więc to było łatwiej zobaczyć na przykład, bo tak jak teraz to ukryty jest wał na przykład napędzający tylne, e, tylne koła pojazdu, ten wał, który wchodzi do tylnego mechanizmu różnicowego, no to jest wielkości samochodu takiego klasy, e, klasy takiego naprawdę sporego.
No widziałeś też od spodu, oczywiście, tak.
No taka panda ma e, tą samą grubość wału jak, jak ten pojazd.
No okej. No.
Mogę zwrócić uwagę na przykład na to, że wyprowadzone są odpowietrzenia mostów, więc przedni mechanizm różnicowy, ten, napędowy, ten cały napęd przednich kół ma wyprowadzone odpowietrzenie i to odpowietrzenie jest takie, nie jest rurką, która wychodzi gdzieś i jest zawinięta, tylko jest zakończone taką gruszką, która ma możliwość rozszerzania się, że zmiana temperatury powoduje rozszerzalność oleju w moście, czyli jest zamknięte.
Mhm. I ma gdzie to, to ciepło oddać.
Czyli ma gdzie oddać ciepło, ale nie dopuszcza kontaktu z błotem, bo w momencie, kiedy mamy rurkę, która jest tylko odpowietrzeniem, to w tym momencie błoto może się, albo woda może się dostać do środka.
Mhm.
Więc to wskazuje na to, że są bardzo zwracano przy konstruowaniu tego quada, zwracano bardzo uwagę na takie szczegóły techniczne i jakby poziom inżynierski tego, tego wykonania. Oczywiście nie znamy dzisiaj poziomu trwałości, no bo to jest jakby ocena po jakimś okresie czasu, długotrwałe testy i tak dalej, i tak dalej.
Naturalnie.
Natomiast samo wykonanie tego wszystkiego jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
To chyba wszystko, co chciałem od Ciebie wiedzieć. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że, że jeszcze się spotkamy w tych pięknych okolicznościach przyrody i, i podobnych.
Dziękuję. I z tą marką.
I oczywiście z marką, którymi się przyglądam. Ja od siebie powiem też, że rzeczywiście ten pierwszy kontakt bardzo pozytywny. Bardzo podoba mi się to, jak pracuje, jak brzmi ten silnik, jak, jak, jak ma ochotę od samego dołu jechać. I czuję się stabilnie na nim, mimo że, że często wręcz.
Trochę harley'owsko, trochę harley'owsko.
Ale to miło w kładzie, bo kłady trochę inaczej mi się kojarzą dźwiękowo. E, także kochani, kład już jest zarejestrowany, zapraszamy na jazdy próbne i do przyglądania się i do oglądania kolejnych materiałów z udziałem Q J Motor S F A tysiąc. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.